I oczywiście widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku o naklejkach, które mają naprawdę potencjał i one będą raczej tylko i wyłącznie rosły, jeżeli nie wyjdzie nowa operacja, także zapraszam do oglądania. Właśnie dzisiaj sobie będziemy rozmawiać o tych naklejkach. Zaproszę Was na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny standardowo wymienicie przy użyciu mojego kodu Kebus. Odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Masa skinów do wymiany, zobaczcie, fajne crafty można znaleźć, także wymieniajcie skinki, link standardowo w opisie. A my dzisiaj dokładnie o tym, czyli o naklejkach z operacji, nie tylko z Riptide'a, aczkolwiek o Riptide'zie mówiłem dla wspierających już jakiś czas temu, także dzisiaj sobie to omówimy. Great Wave Holo, chyba najlepszy przykład. Ja wiem, że ten gnom taki, ten, nie to gnom, nie to kurde ognisko jakieś. No w każdym razie to też mocno poszło do góry. Jest to po prostu ładna naklejka. Generalnie wszystko poszło do góry, dlatego że od bardzo długiego czasu nie mieliśmy operacji. Ale dlaczego głównie chodzi mi o tą naklejkę? Dlatego, że jest ładna. Bardzo dużo osób wytwarza z nią jakieś różne crafty. Był bardzo duży hype na nią, stąd też te wzrosty. No i można było ją kupić już za jakieś 2 ziko podczas trwania operacji, także naprawdę mało. Ona sobie teraz troszkę spadła, więc uważam, że jest to bardzo dobry moment na gdzieś tam zakup lub zakolejkowanie jej, bo zobaczcie, że jeżeli chodzi o mediany, to tutaj wiadomo, że to są sprzedane 1-2 naklejki na godzinę, ale zobaczcie, że idzie kupić po jakieś 33, 35, 35 uważam, że jest już dobrą ceną, za 36 jak kupicie też będzie dobrze, no bo tak jak mówiłem, ta naklejka raczej tylko i wyłącznie będzie rosła, jak generalnie każda naklejka z operacji, czyli czy wybierzecie sobie Riptide'a, czy wybierzecie sobie Broken Fanga, czy jeszcze jakąś inną operację, tutaj mamy na przykład Battle-Scarred, no to naprawdę zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeżeli chodzi właśnie o Broken Fanga, to bym polecał tego Battle-Scarreda, też bardzo fajna naklejka, ewentualnie Stone Scales, też spoko naklejka. Także badajcie to sobie, bo uważam, że jest warto. No i już resztę pozostawiam Wam, tylko od Was zależy, w co włożycie pieniądze. To na tyle, trzymajcie się, yo!